Cześć, dzień dobry. Znalazłem takiego klasyka, przynajmniej tak myślałem, że to klasyczek, patrząc po tych takich trochę kwadratowych kształtach. No ale jak wpisałem nazwę marki, poszukałem modelu, okazuje się, że ten produkt firmy Tofas, bazujący na Fiacie 131, jest, a raczej był produkowany w latach od 1981 roku do 2010, <laughs> czyli jakkolwiek śmiesznie to może nie brzmieć, możesz mieć, nie wiem, Audi A4 B8 z LEDami i innymi wodotryskami, starszymi niż taki egzemplarz. A jak to popularne auto jest? No myślałem, że znajdę jednego i to będzie wszystko, ale na szczęście <laughs> cztery samochody dalej, poza tym kombi, widzę wersję sedan, którą w sumie też Wam nagram, no bo mieć okazję nagrać dwa Tofasy, cztery miejsca od siebie, może mi się już więcej nie zdarzyć. Dajcie znać, czy wiedzieliście w ogóle, co to za marka, co to za model. Ja musiałem googlować, a w Turcji też nie jestem, że tak powiem, pierwszy raz. No ale jest to na pewno coś ciekawego. Ode mnie to tyle i do następnego. Heja!